Witam Was, lwy. To jest dla Was czytanie na wrzesień 2021. Zobaczmy, co u Was się będzie działo. Jaka jest sytuacja? Rydwan. Przyczyny, czy wyzwania najpierw. Wyzwania. Piątka pentakli. Przyczyny. Ok, weźmy wszystkie te karty. Świat, as pucharów, pustelnik i królowa pentakli. Dobrze, przeszłość. Król pucharów. Co macie w głowie? As kijów. Najbliższa przyszłość. Za dużo tych kart. Najbliższa przyszłość. Ósemka pucharów i trójka pucharów. Wy w tej sytuacji. Wisielec dookoła. Sąd. Czego nie widzisz? Dwójka pucharów i potencjalny wynik. Król mieczy. Pod spodem mamy siódemkę pentakli. Okej. <clears throat> No dobrze, zobaczmy, co się dzieje. Ciekawie się w ogóle te karty ułożyły, bo dzieje się dużo. I są też ekscytujące rzeczy, które się tutaj pojawiają dla lwa. Są jakieś nowe sprawy, które wydają się bardzo wyczekane. Ale tak jakby, czy lew po prostu nie może, jest przyblokowany w jakimś sensie, nie może się ruszyć, czy wymagają tutaj od Ciebie poświęceń w jakimś sensie, poświęcenia jakiejś sprawy, bo jest dużo dynamiki i tak jakby i Twoje otoczenie, i cała sytuacja wymaga skupienia, ponieważ wszystko nabiera tempa, wymaga decyzyjności i tak jakby obudzenia się. Natomiast lew wychodzi tutaj jako wisielec, więc tak jakby osoba przyblokowana, bądź osoba, która się wycofuje, pauzuje tutaj.
Być może jest tutaj zastanowienie tak naprawdę w całej tej gonitwie, w którą stronę lew chce iść, bo wydaje się, że rzeczy dzieją się szybko, są rozpędzone, a lew nie ma możliwości tak jakby kontrolowania, gdzie ta droga, gdzie ten wóz tak jakby prowadzi. Bądź pojawiają się nowe sprawy, a lew niestety ma jakby inne zobowiązania i ciężko jest mu się wywinąć od tego, żeby pójść w tym nowym kierunku. No dobrze, mamy też dwóch króli, król pucharów i król mieczy. Myślę, że król mieczy tutaj, no mogą być to osoby, mogą być to, no jak królowie się pokazują, to są różne negocjacje, sprawy ważnej wagi, jeżeli chodzi o biznes. Może być tutaj dwóch kandydatów, którzy się pojawiają i trzeba będzie się troszkę zdecydować. I myślę, że w ogóle lew z racji tego, że pokazuje się w tej takiej pozycji oświeconej, <laughs> natomiast to oświecenie przychodzi przez przyblokowanie czegoś. No, tu może być urlop, który jest dla nas bardzo dobry, daje nam jakąś perspektywę i dopiero ruszamy z działaniem. Właśnie Rydwan mówi często o wyjeździe. Ruszamy z działaniem dopiero tak jakby, kiedy sobie wszystko poukładamy w głowie. Bo jednak jest tutaj jakaś refleksja, spojrzenie na sprawy z innej perspektywy, być może rozważanie właśnie zaangażowania, ponieważ to jest Twoje wyzwanie. Piątka pentakli jest to karta, która mówi o tym, że radź sobie sam, idzie trudny czas. Czasem mówi to karta o stracie, ale ogólnie mówi o tym, że droga będzie trudna i będzie wymagała od Ciebie. Pod spodem również mamy siódemkę pentakli, która mówi o tym, że trzeba dużo zaangażować środków i będzie dużo roboty do zrobienia. Może być zmęczenie, to nie będzie takie super łatwe. Zobaczmy u podstawy, bo cała sytuacja jest bardzo dynamiczna. Rydwan mówi o ambitnych planach, o naprawdę długiej liście rzeczy i oczekiwań. Mówi o odwadze, o ruszeniu po swoje, odważnie ku właśnie tym gwiazdom. Rydwan również mówi, że sytuacja jest wymagająca i że dajemy radę jakoś ją ogarnąć, ale że jakby sprawy po prostu szybko się rozwijają i w szybkim tempie mogą nas zaprowadzić w pewnym kierunku.
I raczej ciężko jest tutaj wyhamować to, co właśnie próbujesz robić, tak jakby wyhamować. U podstawy mamy tak, świat, czyli koniec, as pucharów, nowy początek, nie wisielec, tylko pustelnik, pustelnik, który patrzy na to. Być może nowy początek, który jest ostatnim naszym dziełem, ostatnią tak jakby kropką nad i. I Królowa Pentakli. Królowa Pentakli może mówić o stabilności, o stałości, o sprawach finansowych, tu może być też znak panny, ponieważ i pustelnik, i Królowa Pentakli to jest osoba znaku panny, ale mam wrażenie, że ten pustelnik kieruje się swoim sercem i on oświetla tam, gdzie tego, czego poszukuje. Poszukuje tego świętego Graala, tego ostatniego, tak? Więc te wszystkie działania, które właśnie to pewnego rodzaju zatrzymanie, mam wrażenie, że wynika tutaj z jakiegoś doświadczenia lwa i przemyśleń na temat całej tej sytuacji, tak? Przemyśleń też, co jest dla mnie tym świętym Graalem. W przyszłości mamy Króla Pucharów. Może być to właśnie osoba, jedna osoba, która się zarysowywuje. Mamy też Króla Mieczy. Myślę, że będzie pewnego rodzaju spotkanie. To może być właśnie sprawy biznesowe albo ogarnianie dwóch ważnych osób, czy biznesowo, czy to są klienci, czy to są właśnie wspólnicy. Bądź dwóch ważnych takich tematów, emocjonalny i taki stricte biznesowy. Co masz w głowie? No, ten nowy początek, do którego dążysz, który się tutaj jakby pojawia nagle ze świata, no jest bardzo obiecujący. Natomiast, prawda, tak jakby potrzebujesz nowej, ekscytującej rzeczy, potrzebujesz zacząć od początku, potrzebujesz jakiejś świeżości, tego nowego projektu. Śmiało ruszasz, prawda, sytuacja ci, znaczy tak, sytuacja daje ci szansę śmiało ruszenia po swoje marzenia. Ty natomiast w jakimś sensie albo poświęcasz swoje ego tutaj na osiągnięcie tego celu, albo jest pewna pauza, przystopowanie, przyblokowanie. Co nadchodzi? No i mamy ósemkę pucharów, więc jakby odchodzimy ku tym marzeniom. Trójka pucharów do przyjaciół, do jakichś Świętowanie jakichś sukcesów, prawda? Wszystko dzieje się w otoczeniu sądu. Znowu budzenie tej trójki. Więc mam wrażenie, że możesz albo zawiązać jakieś porozumienie z jakimiś osobami z Twojego otoczenia, bliskimi, i porzucasz jakby coś, w co angażowałeś poprzednio dłuższy okres czasu. Ok? No jest odejście, odejście ku nowemu, odejście ku temu, co tak jakby jest, przyszło ze środowiska takiego najbliższego. Czego nie widzisz a propos tej sytuacji? No dwójka pucharów no, mówi, że będzie obiecujące połączenie, że każdy przynosi tak jakby, tym bardziej, że lew jest tutaj tak jakby nad nimi, przynosi obiecujące, prawda, obiecującą połówkę. Więc jest tutaj jakaś sprawa porówno, przynoszenie porówno. No, te karty mówią o tym, że pojawia się też jakaś nowa znajomość, takiej, której szukałeś. Porzucasz, prawda, to, co ci nie wystarcza, udajesz się ku trójka pucharów, więc są to spotkania towarzyskie. Odejście jest wyzwaniem, bo jednak piątka pentakli mówi również o odejściu, o porzuceniu tego wygodnego, prawda, odwróceniu się tyłem od tego stabilnego i spróbowania czegoś nowego na polu tak jakby towarzyskim. Trójka pucharów mówi o flirtach. Sąd w Twoim otoczeniu mówi o tym, że ta decyzja nada ton całej jakby przyszłości od teraz. Jest ona ważna. Decyzja, która zamyka pewien rozdział, otwiera inny. Jak się sprawy kończą? No mamy króla mieczy. Mam wrażenie, że król mieczy może mówić o decyzji albo pokazuje tutaj kogoś, kto będzie... No bo król mieczy jest surowy, jest ostry, jest bardzo taki logiczny. Może, prawda, pokazywać kogoś, kto przyjdzie przedstawić nam swoją opinię. Zobaczmy, jakie są rady dla lwa. Co się tutaj pokazuje dla lwa? Księżyc. Czy pewna tutaj niewiadoma? Myślę, nie wszystko tutaj jest jasne. Trochę idziemy też w ciemno.
Ja mam też takie wrażenie, że lew nie współpracuje z otoczeniem. Że wszystko tutaj gna, wszystko idzie, doświadczamy tych zmian, pojawiają się nowe rzeczy, a lew jest tak jakby wycofany w całej tej sytuacji. Księżyc mówi również o intuicji, o emocjonalności, o tym, że musimy się poruszać jakby w sytuacji, nie mając tak jakby pewnego pola widzenia, bo jednak ruszamy ku tym gwiazdom w ciemności, tak? Ruszamy ku temu nowemu. Natomiast wisielec mówi, że się wstrzymujemy, prawda? Pustelnik również po ciemku oświetla sobie drogę po to, żeby to znaleźć, to nowe, to, gdzie to jego serce chce. Mam wrażenie, że potrzebujesz tutaj kierować się swoją intuicją i no sprawy na pewno nie są jasne, klarowne i nie masz tak jakby pełnego oglądu sytuacji. Jeżeli powiedzmy ryzykujesz, w ogóle chyba bym tutaj nie ryzykowała w całej tej sytuacji, bo jest szybko, sprawy rozwijają się szybko, natomiast Księżyc mówi o tym, że nie widzimy, co tak naprawdę się tutaj dzieje. Jest jakaś niewiadoma, sprawy są niejasno. Jeżeli, prawda, jest Ci tutaj przedstawiona jakaś oferta nagła, sąd mówi o tym, że musisz dziś zadecydować, musisz teraz się zadeklarować, wszystko idzie szybko do przodu, może być to ryzykowne i stratne, zwłaszcza jeżeli chodzi o jakieś sprawy finansowe. Jeszcze jedną kartę dla lwa. No właśnie, głupiec. Więc głupiec mówi o tym i księżyc tak samo, prawda? Mówi o tym, że na tej drodze mogą czyhać niebezpieczeństwa, które w tym momencie nie widzisz. Głupiec natomiast mówi o tym, że zakładamy najbardziej optymistyczną drogę tutaj. Także myślę, że dokładnie tak, sporo tutaj w całej tej sytuacji nie wiesz i może dlatego jest to Twoje takie nastawienie, wyhamowanie w całej tej sytuacji, zastanowienie się. Rozglądasz się za tym nowym początkiem, poszukujesz go, on jest ekscytujący, jest tak jakby z Twoją energią razem, ale mam wrażenie, że musisz coś porzucić, żeby tutaj iść w to nowe. A nie wiadomo, jakby nie ma tej jasności całej w sprawie. Gdzie ten nowy początek Cię zawiedzie? Jakie przeszkody na Twojej drodze będą? Zobaczmy tego króla mieczy, czyli to rozwiązanie. Król mieczy, bo król mieczy jest tutaj bardzo logiczny.
I z takiego emocjonalnego króla pucharów może być tutaj właśnie transformacja, czyli tego, co ja bym sobie życzył, w tego, co jest logiczne i co jest, co tak jakby jest obliczalne. Dziesiątka pentakli, więc sprawy dotyczące rodziny, być może nieruchomości, bądź jakichś dużych pieniędzy, pieniędzy, które tak jakby są na pokolenia. Okej, myślę, że będzie tutaj decyzja. Myślę, że ona nie będzie pochopna, dlatego jest to tak jakby wyhamowanie, zwłaszcza jeżeli chodzi o sprawy finansowe albo jeżeli chodzi o rodzinę. I tutaj tarot radzi, aby nic nie brać w ciemno i nie porywać się tak jakby na coś, na czym się nie znamy, czego nie wiemy i co jest na przykład napisane małym drukiem. Nie zakładać również tak jakby najlepszego scenariusza możliwego. Tak? Myślę, że to wszystko. Pozdrawiam Was, lwy. Widzimy się w przyszłym miesiącu.